Prezydent Tomasz Budasz był zmuszony unieważnić przetarg ofertowy na dostawę energii elektrycznej do miejskich jednostek na lata 2023-2024. Powodem była cena, którą zaproponowano, a ponadto do przetargu zgłoszono tylko jedną ofertę. Stawka za kilowatogodzinę, którą podano w ofercie, to ponad siedmiokrotność kwoty obowiązującej w latach 2021-2022.
Otworzyliśmy w piątek przetarg na dostawę energii elektrycznej dla miasta Gniezna. My w tej energii obejmujemy oświetlenie ulic miejskich, skwerów, parków, budynków użyteczności publicznej, zabytków, jak chociażby katedra. Ponadto jest to oświetlenie również Urzędu Miejskiego, Starego Ratusza, a także obiektów takich jak hala czy basa, więc podległych Gnieźnieńskiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji. I otwierając ten przetarg, który jest przetargiem dwuletnim, tak jak poprzedni, na 2 lata na dostawę energii, doznaliśmy szoku. Doznaliśmy szoku, ponieważ do tej pory stawka, którą płaciliśmy za 1 megawat, to była 356 zł. W tej chwili mamy płacić 2610 zł, a więc ponad 700-krotna podwyżka stawki za energię. W mojej ocenie jest to po prostu nie tyle skandal, ile, nie wiem, nadużycie tych, którzy dostarczają prąd, a wpłynęła tylko i wyłącznie jedna oferta. W tej chwili podjąłem decyzję o tym, aby ten przetarg unieważnić. Rozpisujemy kolejny przetarg. Będzie to przetarg jednoroczny, a więc tylko na rok 23. No ale trzeba się liczyć z konsekwencjami wzrostu cen energii. Jeżeli ta energia wzrośnie, no czekają nas duże ograniczenia w zużyciu. Co to znaczy dla mieszkańców? No mieszkańcy mogą to odczuć w postaci albo wyłączenia świateł ulicznych, albo ograniczenia godzin zapalania czy skrócenia funkcjonowania. To są również światła, które zgasną na budynkach miejskich. Nie wyobrażam sobie, ale być może nawet na Gnieźnieńskiej Katedrze. To po prostu czeka nas jako mieszkańców. Nie jesteśmy jedynym przykładem, bo wszystkie samorządy w kraju dotknął ten sam problem. Wielosetkowa podwyżka cen energii. Jeżeli zakładaliśmy w roku, w poprzedniej dwulatce, a więc w latach 21-22, że zużyjemy prądu za 4 miliony, to teraz obrazowo oferent, dostawca prądu proponuje nam, abyśmy <laughs> zarezerwowali 21,5 miliona złotych. To są rzeczy niewyobrażalne i wręcz niemożliwe do realizacji bez jakichkolwiek ograniczeń funkcjonowania. My tych pieniędzy po prostu nie mamy. Stąd prośba, apel przede wszystkim do rządu o podjęcie skutecznych działań w celu obniżenia, w mojej ocenie skandalicznych marż dostawców prądu, bo to się źle skończy dla wszystkich mieszkańców, w tym mieszkańców naszego miasta.
A ile pieniędzy można będzie zaoszczędzić w Gnieźnie na wyłączeniach, to dziś trudno określić.
Nie wiemy, ile dokładnie można zaoszczędzić, bo nie wiemy też, jaką skalę będziemy musieli wyłączyć. Tak jak powiedziałem, czeka nas kolejny przetarg, ten przetarg na jeden rok. Chciałbym, apeluję do wszystkich firm, które dostarczają energię elektryczną, aby złożyły te oferty. Natomiast skala wyłączeń, czy skala ograniczeń chociażby w oświetleniu ulic będzie rozpatrywana wówczas, kiedy otrzymamy tą ofertę. Ta oferta będzie ważna. Ale tak jak powiedziałem, no jest to dla mnie szokujące, niezrozumiałe i wymaga działania na najwyższych szczeblach, nie tylko w gnieźnieńskim samorządzie, ale we wszystkich samorządach w całym kraju.
Oferty w nowym przetargu można będzie składać do 18 października. Nowy dostawca ma zostać wyłoniony najpóźniej w listopadzie.